Cześć. A dzisiaj dojrzałem trochę, żeby wreszcie tą paczkę od widza Macieja <laughs> otworzyć, zaprezentować Wam i też przekonać się, co jest w środku. No, Maciej gdzieś w mailach częściowo coś mi wysłał, ale starałem się nie patrzeć. I cóż, otwieramy. Gdzie 7 kilo prawie. 6 tam prawie bez 100 gramów. No i nie ma na co czekać. Mory nie mam. Ktoś mi już zarzucał, że a gdzie mora? No, mora na działce wylądowała. Naprawdę tam się przydaje do różnych prac. Więc mora na razie nie wróci. Jeszcze wróci za chwilę. Ale też ją, powiem szczerze, trochę stępiłem, <laughs> bo próbowałem coś przecinać, co nie do końca się nadawało do przecinania nożem. Dobra. Chciałbym tą paczkę jak najładniej otworzyć. A konstrukcję? 7 kilo konstrukcji <laughs> to musi być jakiś sztos. Macieju, wielkie dzięki <laughs> za przesyłkę. Ja w ogóle powiem wam szczerze, tak puknąłem tutaj w kamerę, bo ustawiłem ten statyw tak, że już tak prawie, że na prostych nogach stoi, żeby tutaj ogarnąć tą pakę. Mam tutaj konstrukcji, się zebrało mi tyle, że ja nie wiem, kiedy ja to wszystko spróbuję zaprezentować. Czy od widza Grzegorza, czy od widza Macieja, czy od innych widzów, którzy mi coś wysyłają. Naprawdę jest ciężko, ciężko z czasem, tak, moim. Gdyż nie jest to, ja już powtarzałem, ale wiem, że ludzie często pytają, to nie jest moje zajęcie zawodowe, tak? Ja inaczej zarabiam na życie. Mam inne powiedzmy obowiązki, a to jest moje hobby. I często jest tak, że no, nie da się nagrać filmu, <laughs> jak już dzieciak się położy spać i jest 21:30 i człowiek próbuje coś tam nagrać. To się nie udaje, no, <clears throat> jakąś przyjemność tylko trzeba mieć. Więc ostatnio mam taki trudniejszy okres, jeśli chodzi o i pracę, i prywatność, i w ogóle różne obowiązki, więc wybaczcie, trochę rzadziej te filmy powstają. Dobra, miałem plan nagrać, bo to jest drugi taki unboxing, otwarcie, zaprezentowanie. Miałem plan nagrać parę otwarć, no ale nie było jak, nie, w sensie kiedy podejść i czegoś nagrać. Dzisiaj mam powiedzmy okienko trochę większe, dłuższe, więc Macieju, dzięki wielkie, prezentujemy, co tu powysyłałeś. Pudełko do klamki już waży swoje. Nie wiem, czy zacząć od Gerdy. W sensie pudełka Gerdy. Dobra, zacznijmy od pudełka Gerdy. Chociaż <laughs> waży wcale nie mniej.
Czekajcie, w paczce było to pudło i to pudło. Poza tym, o! <laughs> Jest jeszcze niespodzianka. Smar do zamków. Okej, dzięki, bo powiem szczerze, to nie jest trywialny temat. Ja czasami psikam WD-40 albo jakimś innym smarem, ale tak doraźnie. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że <laughs> warto mieć dedykowane smarowidło do zamków, bo do takich zwykłych, no, niededykowanych to się klei kurz i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Chyba grafitowe też są te preparaty do zamków. Nie wiem, jaki ten jest gardy. Nie jest to reklama, w sensie może jest, ale <laughs> nie jest to moja jakby kasy za to nie wziąłem. Dobra. <clears throat> Okej, po kolei. Zobaczmy, co mi tutaj Maciej wysłał. I to będzie <laughs> naprawdę 7 kilo konstrukcji. Ja na biurku nie mam gdzie tego wszystkiego ustawić, ale zaczynamy. No i to wygląda już wiem trochę jak. Okej, uff. <laughs> Uff, czego ja się bałem? Zacząłem asa. Jest siedmiopinowy pewnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, 6, być może 7, bo nie no, sześciopinowy chyba zamek. Ale bałem się tego, co kiedyś dostałem od widza Bartosza i też chciałbym wam pokazać, przypomnieć przynajmniej. Taki zamek. Taki zamek z bardzo podobnym kluczem. Tego wygrzebałem go, no trochę inny, ale kształt podobny i rzucił mi się w oczy. I to jest zamek, który ma takie perfidne wejścia. Trochę się bałem, <laughs> że to jest to samo, aczkolwiek obstawiam, że ten zamek firmy Assa będzie pod względem pinów dosyć trudny do spikowania. Kształt klucza, no taki <laughs> dosyć wysokie góry i doły. No ale zobaczymy, dobra. Ciekawe, czy to są dwa zamki z tego samego kopyta. Tak, to są dwa zamki, które otwiera ten sam klucz. Nie wiem, czy to jest klucz master. No dobra, będziemy to sobie badać. Dobra. <laughs> Patrzymy dalej. Patrzamy.
Yeti, taki szafkowy zamek Yeti. Klucze są przyklejone, nie będę ich teraz otwierał. Wydaje się taką mocno standardową wkładką. Wkładką, no tak, no wkładką, no. Standardowym zamkiem. Ale powiem wam szczerze, że odrobinę szacunku do zamków Yeti mam, w sensie zamków brandowanych Yeti, bo one często nawet stare mają ciekawe piny zabezpieczające. Na moim kanale zresztą jest takie otwarcie jednego zamka, który ma taką beczułkę mocno naciętą. Także zachęcam <laughs> do oglądania. Co my tu mamy dalej? Oho, kurde, bardzo stara, stara konstrukcja. Znaczy, czekajcie, tam papier pogiąłem, a to może też jakiś... Nie, chyba nie. <laughs> Chyba papier nie jest aż tak stary, ale konstrukcja naprawdę ciekawa. Delikatnie obróćmy sobie. Chciałem tutaj przygotować, w sensie, że mam przygotowane, ale o, jakąś latareczkę, żeby zaświecić. Okej, to raczej będzie jakiś taki lever lock, taki zamek na klucz piórowy. I konstrukcja fajna, ciekawa. <clears throat> Nie wiem, czy jest klucz w środku, będziemy dalej patrzeć. Czekajcie, tu zrobię trochę miejsca, żeby to wszystko pokazywać. Tutaj elementy obudowy zamka. Oho, jest i zamek, <laughs> który często pytacie. I ja też mam Tytana Gerdy, tylko że taką wersję używaną. Ten wygląda dużo nowszy. I nie próbowałem go pikować. Od razu mówię, że nie próbowałem. W sensie inaczej, pikować to jak pikować. Nie udało mi się go napiąć, więc odpuściłem. Ja mam taką bardzo zużytą wersję, a tego na przykład nie mogę teraz wyciągnąć. Gdzieś tam trzeba było to ustawić w pozycji 0, żeby go wyjąć. A, bo kręci mi się cały korpus. Nie jest zamontowany i... O, dobra, <laughs> wyszedł. I kręcił się cały ten element. Nie tylko rdzeń, ale również element. I ten mój zamek, teraz go nie znajdę od ręki. Jest dużo bardziej zużyty i ma bardziej wycięty taki ten element napinający, można powiedzieć, albo obracający.
I nie udało mi się tego napiąć, ale znam opinię innych youtuberów takich poważnych i to zamek sztos. Może raczej realnego podejścia do niego wytrychami nie ma. Wiem, że jest jakiś patent na dekodowanie klucza, robienie, dorobienie jakiegoś takiego, takiej maszynka może jakaś jest, ale zwykłym wytrychem ciężko. To dobra, będziemy próbować. Też nie omieszkam wcześniej czy później przedstawić swoich ataków na ten zamek. Kolejna rzecz. O, znowu Assa Abloy. I znowu podobny zamek do tego pierwszego. Ale inne nacięcie. No i właśnie, to jest kurde nacięcie. Zwróćcie uwagę, że żeby gadać, sorry w ogóle za paznokcie. Ja próbowałem czyścić. To znowu mówię, słonecznik, o, tu widać jego plamy. Gdzieś tam mam jeszcze rany i pewnie ktoś się dopatrzy czegoś, bo siatkę ciągnę na tym moim płocie, który gdzieś tam na działce buduję. Ale zwróćcie uwagę, jak patrzymy na wycięcie klucza, gdybym miał wybierać między tymi dwoma, to zdecydowanie wziąłbym ten. Tutaj, żeby pikować, to trzeba mieć bardzo wysoko poprowadzić wytrych, nie wcisnąć pinu tego, który tu jest taki wycięty <clears throat> i dobierać się do tych kolejnych. Tutaj wydaje się sprawa prostsza. Więc nawet w prostych zamkach, bo to Assa Abloy naprawdę ma dosyć trudne <laughs> te piny są przemyślane i tak dalej, i tak dalej. Ale warto wiedzieć to, zresztą powtarzałem to nieraz, przy okazji powtórzyłem. Dobra. Mamy Assa Abloye, mamy <laughs> fajną starą kłódkę. Nie wiem, czy tu klucz się znajdzie. I mamy jeszcze jeden zamek trochę rozmontowany. To jest ta osłonka tego Gerdy Tytan. Smarowanie mechanizmu bębenka zabronione. No tak, to chodzi o to, żeby ludzie nie psikali czymś tam, czymkolwiek. Pytanie, czy to jest na ten sam klucz zamek. Tak, to jest ten sam klucz, czy jakiś taki element. No, mamy dwa zamki na ten sam klucz. W drzwiach, no okej. <laughs> I tu mamy dopiero co, słuchajcie, <laughs> jedno pudełko wyjęte. A tu jest drugie, <laughs> które też waży, więc pozwólcie, <laughs> Macieju, pozwól, że przesunę to wszystkie elementy tutaj na bok, wszystkie zamki, klucze, wkładki i kłódki.
I otworzymy sobie tą drugą część paki od ciebie. W ogóle, no ta pierwsza już jest taka, te asa, te gerdy, ta kłódka stara Yeti, no bardzo, bardzo fajne. <laughs> Na pewno zajmie mi dużo czasu zabawa z nimi. Zresztą wiele osób, wybaczcie mi, jeszcze powtarzam się, czeka tak na jakiś film ze swoją kłódką albo na choćby maila odpowiedź. <laughs> Kurde, ja mam <laughs> taki zachrzan, żeby nie powiedzieć brzydziej, i w pracy zawodowej, i prywatnej, <laughs> że ciężko mi się tu ogarniać z innymi rzeczami, ze swoim hobby, właśnie jakim jest lockpicking. Dobra, tu już widzę, że kurde jest mega, mega, mega. <laughs> Tego nie znam. Jakieś elementy z pudełka. Tu jakiś Yeti, wkładka, lob, przepraszam. Wkładka pod ten, no taka z pokrętłem na zabierak. To będziemy mogli sobie sprawdzić, czy jest odporny na ten atak drucikiem. No dobry temat, bo mam tutaj też z jakiejś aukcji Gerdę, która jest powiedzmy tak na pierwszy rzut oka, no to jest tożsame, tak, podobne. Zobaczymy, czy coś może jest lepszy, coś gorszy. Mam nadzieję, że pozwów nie będzie. Dobra, kładę się z prawej. Tutaj jest jakaś wkładka podklamkowa. Ja gdzieś taki klucz widziałem. Kam, gam, nie, kam, cam, nie wiem. Gdzieś taki klucz widziałem podobny, to nie wygląda dobrze. Ten klucz jest poza tym lekki. Zwróćcie uwagę, że porównując go z wycięciem <laughs> innych asa, to jest taka troszeczkę zabawka, aczkolwiek wydaje się prosty do spikowania i być może nie ma żadnych pinów zabezpieczających. Troszkę przyspieszam, bo jak zwykle ja otwierając paczkę mówię, o 4 tam 15 minut to kupa czasu, a już mi 4 zostały na baterii. Zobaczmy. GMB, wkładka. To jest kolejna rzecz w paczce. Nie będę już odrywał klucza. To wygląda też na klucz klasyczny, ale nie miejcie te trochę złudzeń. Często takie wkładki, które wyglądają klasyczne, takie zwykłe, najprostsze, no kryją w sobie jakąś tajemnicę albo piny trudne do spikowania. W tych starych wkładkach Yeti to jest powszechne. Przynajmniej powszechne, przynajmniej na tyle, na ile ja trafiłem na nie. A są takie wkładki jak ten Lockpol nieszczęsny z pułapkami. Też on od zewnątrz wygląda trywialnie, a później jest pułapka i po spikowaniu nie da się go otworzyć. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Oho. Wkładka na klucz. <laughs> Taki kwadrat. Kwadrat, Boże, taki nie krzyż, no nie wiem, trójramienny klucz. Podobną konstrukcję kiedyś dostałem i mam ją cały czas, zaprezentuję wam niebawem, <laughs> być może, od widza, nie pamiętam już imienia, która trochę mniejszy klucz, ale też taki sam kształt wejścia na zamek. Tamta wkładka pilnowała pewnych zabezpieczeń, na przykład do semaforów dostępu w PKP i tak dalej. Wkładka kłódka. Kłódka była mała, lekka, ale klucz wyglądał jak ten, tylko że był mniejszy. No, takie kłódki, powiem wam, nie widziałem w życiu jeszcze. Tylko mówię, ja nie jestem <laughs> ślusarzem, który się z tym na co dzień spotyka. Rewelacyjne. No, naprawdę super sprawa do kolekcji i do próby spikowania. Zapomnijcie, na pewno nie będę jej psuł. W sensie na siłowe ataki. Niestety, no, nie doczekacie się tej konstrukcji na pewno. Dobra, zobaczmy dalej. Kolejne ciekawe już po kształcie <laughs> elementy. <laughs> Z kluczem? Mimo 2 minut przed końcem filmu spróbuję coś powalczyć, ale nie wiem, czy mi się uda, bo ja nawet nie mam pojęcia, jak to ze sobą zgrać, więc <laughs> czy to jest klucz wkręcany, bo tu jakiś gwint widać. Z kolei tutaj, gdzie ta moja latareczka? Tutaj nie ma gwintu. A, dobra. Chyba mam coś. Tak to działa. Nie wiem, czy... <laughs> Rewelacja! Klucz wkręcany. Tego jeszcze w życiu nie widziałem. Zostawię go lekko wkręconego, żeby miał rygiel. Będzie się trzymał. I położę obok. Minuta. Minuta na moim filmie. A nie, no spokojnie, wreszcie włożę drugą baterię i przedłużymy. Champion Six Lever. Czyli ma 6 dźwigni w sobie ten Champion, które trzeba poruszyć. No, Macieju, naprawdę sztos. Takiej paczki się nie spodziewałem.
Tylko tu chyba nie trzeba nic poruszać. Albo coś źle wkładam. O! <laughs> Już jak się przerwie, słuchajcie, to ja dorobię ten materiał. No będę musiał go połączyć. Nie spodziewałem się aż tak długiego wystąpienia. Tu mi krzyczy, wymień baterię. Więc to, żeby nie było takiego zaskoczenia, to ja teraz przerwę i te jeszcze wkładki i zamki zaprezentuję. No po przerwie, znaczy nie po cięciu. No nie sorry, wybaczcie mi. Aż tak się nie spodziewałem, że to się potoczy. Mega paka. Dobra, wracam po cięciu. Bateria wymieniona. Kłódka, którą pokazałem ostatnio. Przykleiłem klucz do niej i zobaczymy. Na pewno będę się przyglądał tej konstrukcji, bo jest mega. 1, 2, 3, 4. No fakt, to jest tutaj widać na te 6 tych dźwigien, które trzeba, dźwigni, które trzeba <laughs> poruszyć tym kluczem i on to robi. Nie jest to, na ogół to takie lever lock to się spotyka przy kluczach, taki opcji przynajmniej 6, 7 tych dźwigni przy kluczach piórowych, a tutaj mamy przy kluczu no, wciskanym. Mega, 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 mega sprawa. Dobra, szybko kończmy, w sensie kończmy, prezentujmy dalej. <laughs> A dobra, <laughs> a to ciekawostka, tak podnoszę, myślałem, że jakiś element mi wypadł z kłódki, a to nie, to wkładka jest. Nawet ma, no, może nie śrubę, ale gdzieś tam, kto wie, bo może pokazowa, nie wiem. Maciej, jak wiesz, <laughs> cóż to jest, to daj znać. Ktoś może wie, to niech napisze w komentarzu. To jest wkładka, no, którą chyba łatwo, <laughs> przynajmniej łatwo spikować, czekajcie. O tak, otworzyć, zamknąć łatwo. Nie wiem, czy może to ma jakieś zastosowanie w drzwiach, które są pod prądem, no nie wiem, tak kombinuję. Bo cała z plastiku. Albo jakieś pokazowe, szkoleniowe. No dobra, dajcie znać. Ktoś wie, to niech napisze, do czego można taką wkładkę wykorzystać. Albo taki element wkładki. No na pewno jest to ciekawe i oryginalne. Tutaj coś. Zamek. Wkładka taka. O, lubię takie opisy. <laughs> Na pudełku, nie żadne tam w środku instrukcja. Od razu widzimy. Wiem, że ma swoje minusy, że ktoś zniszczy pudełko, to co wtedy? Ale chyba każdy wie, że prostą instrukcję. W sensie, jak jest prosta instrukcja, typu jak zamontować wkładkę, upewnić się, że śruba jest właściwa, no to w zasadzie taka trochę proforma instrukcja. No dobra, klucz wygląda ciekawie, oryginalnie.
Wkładka jest sześciopinowa. Zobaczymy. Zobaczymy. O, co ciekawe, zabiera się, kręci luźno pewnie dopiero jak się... Tak, może wkładkę, klucz pewnie z dwóch stron można włożyć i będzie działać. Dobra, <laughs> będziemy to oglądać i analizować. Tymczasem tutaj mamy, o, trochę mi się urwało, Gerdę. Gerdę Rimpro, wkładka antywłamaniowa, szóstka maksymalna w Gerdzie, przynajmniej w tym okresie, gdzie była. O, to klucza nie mam. Będzie bez klucza próba ataku. Być może też próba przywiercenia. Sześciopinowa wkładka. Gerde Pro System znam. Nie znam tej wersji RIM. Być może czymś się różni. Zobaczymy. Na pewno to jest godne uwagi, że ciężki ten taka rozeta, a nie jakieś lekkie nie wiadomo co. Dobra. Zobaczmy ostatnią wkładkę. Medos. I wkładka Medos wygląda w ten sposób. Klucz wygląda klasycznie, troszkę może większy się wydaje od klasycznych. Wkładka bardzo otwarta. Jeśli chodzi o wejście na wytrych, dosyć tutaj szeroko. Wiatr hula się wydaje. No zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Na pewno jest to kolejna wkładka. Dobra, <laughs> kolejne cięcie. Przy tym Medusie, Medos, przepraszam, wkładce po prostu skończyła mi się pamięć na karcie, wybaczcie. Kolejnej rzeczy nie dopilnowałem, no. No ale cóż, dobra, nie będę się tłumaczył życie. Tutaj mamy, mam nadzieję, że się tam nagrało wcześniej też, być może się nagrało, wkładkę raczej klasyczną, raczej otwartą, pięciopinową, z kluczem, który, no może nie jest trywialnie wycięty, ale no, powinno się dać go spikować, zwłaszcza że otwarty dostęp jest. I chyba tyle. <laughs> Naprawdę nie spodziewałem się aż takiej ilości <clears throat> ciekawych konstrukcji. Wiele z nich jest unikatowych. Naprawdę na przykład takiego klucza nigdy nie widziałem, nie miałem w rękach. <laughs> Tego też nie, wbrew pozorom, takiego, no, niby drobiazg, a kto widział, niech da znać, do czego wykorzystywał albo w czym widział. Choćby kolejna konstrukcja mega ciekawa. No tu mógłbym naprawdę wiele, wiele. O każdej teraz znowu zacznę mówić, więc ucinamy. Dzięki wielkie, Macieju. Naprawdę kawał fajnych konstrukcji w bardzo dużej paczce. I cóż, no co ja mogę powiedzieć? Mogę się postarać to wszystko gdzieś, oczywiście rozstrzygnięte w czasie, próbować pikować. I tyle.
Dzięki Macieju, dzięki Macieju za przesyłkę. Raz jeszcze dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. <laughs> I cóż, ja tutaj gdzieś to muszę uporządkować ten mój bałaganik teraz. No, dobra. Cześć.